HACCP to jak długa podróż samochodem. Ale zanim w ogóle ruszysz, musisz się przygotować. Masz paliwo? No to super, bez niego nie pojedziesz. Sprawdzasz ciśnienie w oponach? No to dobrze, to Twoje bezpieczeństwo. Światła, hamulce to jak higiena w kuchni. Apteczka, kamizelka, trójkąt. Tak samo jak rękawiczki, płyn do dezynfekcji czy też czysta odzież w pracy w kuchni. Dopiero teraz możesz planować trasę, czyli analizę zagrożeń w HACCP. I właśnie to wszystko, co robisz przed wyjazdem, to są tak zwane programy wstępne. Bez nich nigdzie nie pojedziesz. Dlatego zanim zaczniesz wdrażać HACCP, zadbaj o podstawy. Jeśli umiesz przygotować auto do podróży, to zrozumienie HACCP to już tylko formalność.